Dzień dobry kochani, dzisiaj będzie dłuższa rolka, słuchajcie, bo może to będą już dłuższe przesłania, mniej takie energetyczne, w sensie takiego bardziej bloków tematycznych, może zobaczymy, bo chciałam to zrobić i poprosiłam o przestrzeń, żebym mogła nagrywać na tej energii dla Was takie przesłania dłuższe, wnoszące więcej ten, bo jak energia nosi, rozumiesz, to wtedy ja pokazuję różne rzeczy w krótszych rolkach, z większą intensywnością i tak dalej, a im więcej we mnie wychodzi, im więcej we mnie uwalnia się, im bardziej jestem zintegrowana ze sobą, wchodzę w te głębsze stany i tak dalej, to słuchajcie, ta energia jest już bardziej zrównoważona, wyciszona i tak dalej. A tak naprawdę dzieje się w nas mnóstwo rzeczy. Przez te 2-3 dni, słuchajcie, to zabrało mnie przestrzeń w umyśle. Pokazało mi mega dużo ciężkich rzeczy, które potrzebowały wyjść, bo żeby skakać wyżej i jak trzymasz te swoje założenia i tak dalej, kolejne kliknięcia, kolejne dni i tak dalej, to zabrało mnie w podróż taką i pokazało mi rzeczy, no niesamowite. Słuchajcie, funkcjonowałam, trochę leżałam, trochę spałam, też funkcjonowałam normalnie, robiłam jakieś tam rzeczy i ten umysł sobie tutaj szalał, rozumiesz? On pokazywał Ci to, tamto, że on się tego boi, jakie to były irracjonalne lęki, słuchajcie, ale kiedy umysł się nas zamyka i wpada w te wyolbrzymianie tych tematów, to dopóki on puści ten mózg gadzi, to chwilę potrwa. Czasami trwa to jeden dzień, czasami dwa, czasami kilka minut, w zależności od tego, jaką masz przestrzeń na pyknięcie tego, na patrzenie z dystansu. I pamiętajcie o tym, że między bodźcem a reakcją jest przestrzeń. Jeżeli będziecie wpadać, chwytać się tych myśli, pamiętajcie, myśli, emocje, objawy nie są nami, rozumiesz? Jesteśmy świadomością. Jeżeli ty nauczysz swój umysł, a on jest jak piesek, go trzeba trenować. Jest jak dziecko, któremu trzeba pokazać nowy sposób życia. Ponieważ on był przyzwyczajony do tego ciężko, trudno, poczucie zagrożenia, że on musi wykrywać zagrożenia, rozumiesz? On na to jest nastawiony. I tak naprawdę, słuchajcie, to co się działo, to co wczoraj i ogólnie im jestem głębiej, słuchajcie, to jest jak wyrywanie. Skakujesz wysoko, wyżej, nie? Ale to, co jeszcze tamten, to następne się pokazuje. Słuchajcie, to było jak rwanie z łydek, rwanie z kręgosłupa, rozumiesz, jakby ci ktoś wyszarpywał z wątroby, tak jakby przepalanie, żołądek, jakby się paliło w tobie, rozumiesz? Bo to jest przepalanie tej pamięci komórkowej, tych trudnych tematów, ponieważ z tym wszystkim bagażem nie klikamy wyżej, rozumiesz? Mogą sobie ludzie afirmować, manifestować, wszystkie tematy, pisać i tak dalej, ale jeżeli ma w sobie ciężki ładunek, to to nie pyknie, bo tu jest niespójność, rozumiesz, między tym, co tutaj, a tym, co piszesz i tak dalej. Nie ma jedności, ty nie jesteś ze sobą w jedności, ty nie odklikałeś, nie odklikałaś tych trudnych tematów, Bo ludzie chcą klikać wyżej, ale nie chcą widzieć tego, co ich ogranicza, nie chcą zetknąć się z tym bólem, cierpieniem, tym, co tłumili przez lata. Oni i nie oni, już nie ma sensu się nad tym zastanawiać, czy czujesz lęk rodziców, babci, dziadka, czy smutek, czy samotność i tak dalej, bo to już nie jest na to czas. Mówię tylko dla osób zintegrowanych mega mocno, wiedzących, o czym ja mówię, rozumiecie? Bo nie wszyscy tutaj przyszli z tym samym przesłaniem. Nie wszyscy są tak połączeni, niektórzy są w ogóle już odłączeni, nie wiemy, o co chodzi. I to jest tylko dla tych osób, które tam klikają wyżej, które czują tak jak ja, czują tak jak my i przyszły tutaj właśnie porzucić te warstwy ciężaru i żyć w lekkości. Tylko żeby żyć w lekkości, żeby móc manifestować te obfitości, te lżejsze życie, życie z pasji, to za każdym razem oczywiście klikasz transurfing rzeczywistości, słuchajcie, przeskakujesz te linie czasowe i tak dalej, ale jeżeli wskakujesz coś wyżej, to będzie wypierdalać z ciebie mocno to, co z tobą już nie rezonuje, żebyś ty tam wklikał. I musisz liczyć z tym, no to słuchajcie, to co jak pali czasami tu, czasami tu, tutaj to mnie paliło i z tego normalnie czasami przepływa gorące w żyłach, zimne, zimne nogi, ręce, rozumiesz? Czasami gorące w nocy w nogi, szumy, piski w uszach i tak dalej. Słuchajcie, miszmasz energetyczny. Tylko wy musicie tak, nie reagować nerwowo, lękowo i ogólnie na to, co na zewnątrz. Obserwujcie to. To umysł szaleje, on traci kontrolę, rozumiesz? Traci kontrolę, że nie musi być ciężko, nie musi być trudno, nie musisz zmuszać się do różnych sytuacji, do różnych prac, bo to już się wypala, rozumiesz? To już nie działa. Ty nie pójdziesz w pewne miejsca do pewnych ludzi, bo energia ci nie pozwoli, to i twoje ciało tak będzie skręcać, że ty już nie pójdziesz, rozumiesz? Bo się nie da. Twoje ciało jak jest GPS, rozumiesz? Ty chcesz tam, on ci pokaże tam. Chcesz iść do tej osoby, co było to i to, to cię tak będzie skręcać, że głowa mała, rozumiesz? Pewne lekcje są odrabiane, słuchajcie, już nie wracają i będzie to w kolejnych rolkach. Na razie będę przyzwyczajać siebie do nagrań trochę dłuższych, a te nagranie było pod tytułem Umysł, jego podróż i energia, rozumiecie? Zastoje wszystkie energetyczne i tak dalej. To trzeba puścić, trzeba dotknąć, zajrzeć, zderzyć się z tym, co chce wyjść. Nie możecie uciekać, bo będziecie cały czas uciekać i będziecie znowu narzekać, że jest wam ciężko, trudno, że różne sytuacje się zdarzają w waszym życiu i tak dalej, bo się zdarzają dla was, żebyście to uwolnili, rozumiecie? Że wy już tak nie chcecie. To już z wami nie rezonuje. Energia wam wszystko pokaże. Wasza intuicja poprowadzi was do odpowiednich drzwi, mało tego, poprowadzi was, kochani, do odpowiednich decyzji.
do pewnych zamknięć, do ochrony siebie, do zmiany otoczenia, do zmiany związku, zmiany pracy, rozumiecie? Bo staranie się za wszelką cenę zmieniać siebie i być dalej w niektórych otoczeniach to nie działa, bo nie wszyscy rezonują na naszych tematach, rozumiesz? I oni tego nie rozumieją. I jeżeli nie rozumieją, a akceptują, to okej. Ale energia i tak cię stamtąd wypierdzieli. Słuchaj, wszystko dzieje się dla naszego dobra. Wszystko Tobie służy. Jesteś zaopiekowany, zaopiekowana. Zaufaj, puszczaj kontrolę, pozwalaj sobie na uwalnianie, na rozpuszczanie tych, na transformowanie tych energii, bo jeżeli chcesz wyżej klikać, to żadne sztuczne afirmacje, pisanie i tak dalej, nic ci nie kliknie. Jeżeli masz tu ciężki ładunek, który nie rezonuje z tamtą lekkością, a poza tym też będzie w innych rolkach dużo fajnych informacji, także zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału świeżutkiego na YouTubie, bo on dopiero raczkuje, półtora miesiąca jest ponad 42 tysiące wyświetleń, 31 subskrybentów, bo nie namawiam ludzi na subskrybowanie, ale będzie tam więcej bloków tematycznych, więc namawiam Cię w tym momencie. Będą czasami rolki namawiające, nie cały czas. Na te subskrybowanie Trener Umysłu i Zarządzania Energią. Widzę się z Wami tam, a jeżeli chcecie fajnych informacji, częstych informacji, to zapraszam na moją grupę na Facebooku Rozwój Osobisty i Zdrowie. Dzisiaj fajną rolkę zamieściłam obrazującą to, co się dzieje, żeby Was uspokoić. Także klikam, pa, cudnego.